ESKA Summer City. Let's play.
Czas na moją kolejną propozycję dla Was. Małgosia Błażewicz, witajcie. Już nadchodzącą niedzielę, czyli siedemnastego lipca, wyjątkowa, niesamowita możliwość zwiedzania Łodzi Segwayem. ESKA Summer City zaprasza na letnie wyprawy Segwayami po najciekawszych zakątkach naszego miasta. Będziecie mogli odkryć z nami łódzkie tajemnice. Swoje zgłoszenia jeszcze możecie wysłać mailem na adres zwiedzanie małpa s k kropka p l. Zajrzyjcie na naszą stronę, tam znajdziecie szczegóły naszej niedzielnej imprezy. No i oczywiście zgłaszajcie się, bo im nas będzie więcej, tym lepiej. A my ze wszystkich zgłoszeń wybierzemy kilkanaście i te osoby pojadą z nami na wycieczkę Segwayami. Na pewno będzie tam ekipa ESKA Summer City, będą także prezenty, więc warto skorzystać z tej propozycji. A ja przypominam również, że w niedzielę w Akwaparku Fala wyjątkowe ogólnopolskie mistrzostwa w zjeździe zjeżdżalniami Slide Cup. Szczegóły tej imprezy też znajdziecie na naszej stronie w w w kropka s k kropka p l i jeszcze dzisiaj możecie się zapisać.